Dzisiejszy odcinek jest różniący się od innych. Czy wracacie do miast, w których kiedyś mieszkaliście? To właśnie w tym odcinku odwiedzam Toruń. Wyjechałem po pierwszej w nocy, aby o siódmej trzydzieści znaleźć się na miejscu. Zdecydowanie inaczej zwiedza się miasto, w którym kiedyś chociaż raz byłeś. Na myśl przychodzą wspomnienia, miejsca, które jeszcze nie tak dawno były dla ciebie codziennością. Myślę, że był to jeden z najlepszych wyjazdów przez sentyment do tego miasta. Czy mieszkając w danym mieście odwiedziłeś wszystkie jego atrakcje? To tutaj spędziłem rok swojego życia. Chodźcie na spacer ulicami Torunia. Więc gdzie indziej mogę zacząć swój spacer niż od Muzeum Toruńskiego Piernika? Jeśli myślisz o Toruniu, to pierwsze skojarzenie z tym miastem to właśnie pierniki. Już sam budynek przyciąga uwagę, gdyż jest jednym z najstarszych obiektów przemysłowych w tym regionie. Zostały zaprezentowane zabytkowe eksponaty, można przekonać się, jak dawniej wypiekano pierniki lub na czym polega leżakowanie ciasta. Na dodatek podczas zwiedzania wyczujemy unoszący się zapach wypiekanych pierników, który pobudzi nasz apetyt na słodkości. Naprzeciwko znajduje się interesujący budynek, nazwany Niewidzialny Dom. Na czym to polega? Wyobraź sobie, że tracisz wzrok. Otwierasz oczy i jedynie co widzisz, to czerń. To miejsce, w którym przekonasz się, czy poradziłbyś sobie bez zmysłu wzroku. Uczysz się, jak poruszać się bez używania wzroku. Kluczową rzeczą jest podążanie za dźwiękami oraz uczenie się rozpoznawać przedmioty tylko po kształcie. Dam ci jeden przykład. Stajesz przy stole i bierzesz do ręki przedmiot. Jest okrągły, lecz jego powierzchnia nie jest równa. Posiada niewielkie wypustki i wgłębienia. Strukturę ma chropowatą, która kojarzy się z drobnym piaskiem. Jest twardy, lecz gdy mocniej go ściśniesz, odrobinę się poddaje. Mieści się w dłoni, a jego waga jest umiarkowana. Nie jest ani za lekki, ani za ciężki. Niczym nie pachnie, ani nie wydaje żadnych dźwięków. Co to jest?
Należący do najstarszych budowli wzniesionych przez Krzyżaków na prawym brzegu Wisły, to widoczne ruiny Zamku Krzyżackiego. Budowę zaczęto w trzynastym wieku, który stopniowo był rozbudowywany. Z racji tego, że zamek leżał blisko polsko-krzyżackiej granicy, miał duże znaczenie strategiczne. Za murem, obok którego teraz przechodzę, znajdował się kilkupiętrowy budynek z kaplicą. Jego podziemia służyły jako magazyny żywności. Dzisiaj widzimy ruiny, lecz kiedyś pośrodku dziedzińca stała wysoka, wolno stojąca wieża, która służyła jako punkt obserwacyjny. Co ciekawe, zamek nigdy nie został zdobyty przez obcych najeźdźców, więc kto go zniszczył? Byli to mieszczanie starego miasta Torunia, którzy w tysiąc czterysta pięćdziesiątym czwartym roku oblegli zamkową warownię. Po przejęciu natychmiast przystąpiono do rozbiórki. Na dziedzińcu urządzono wysypisko śmieci, które funkcjonowało przez kolejne wieki. Dopiero kilka stuleci później, w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, odkryto w całości znajdujące się tutaj ruiny. Jednak będąc w Toruniu, możesz nie mieć wystarczająco czasu, aby odwiedzić Muzeum Toruńskiego Piernika oraz Żywe Muzeum Piernika. Które zatem wybrać? Pierwsze da nam dużo więcej wiedzy ogólnej o pierniku, jego historii, produkcji i sprzedaży. Drugie za to oferuje praktyczne doświadczenie, a nagrodą będzie własnoręcznie zrobiony piernik. Mieszkając w Toruniu, odwiedziłem oba. Jeśli zależy Ci na wiedzy i standardowej formie zwiedzania, to odpowiedzią jest Muzeum Toruńskiego Piernika. Lecz jeśli chcesz z jednej strony dobrą zabawę i warsztatową formę zwiedzania, która mi bardziej przypadła do gustu, wybierz Żywe Muzeum Piernika. Spacerując ulicami miasta, nie sposób nie zauważyć średniowiecznych murów obronnych. Zachowane trzy bramy usytuowane u wylotu ulic umożliwiały nie tylko zewnętrzną komunikację miasta, ale stanowiły także czynnik obronny. Do dnia dzisiejszego zachowały się trzy: brama klasztorna, brama mostowa oraz brama żeglarska.
Budynku, którego nie ominiemy podczas zwiedzania Torunia, to stojący pośrodku rynku Ratusz Staromiejski. Jest jedną z największych i najwspanialszych tego typu budowli w całej Europie. Poza tym to pomnik świetności Torunia, czyli dawnego emporium handlowego Hanzy. Ratusz był siedzibą najważniejszego obszaru Torunia, nazywanego inaczej Starym Miastem. Gdy podniesiemy głowę do góry, ujrzymy najstarszą część gmachu, gotycką wieżę. Toruń słynie z pierników, lecz jest pewna osoba, która zapisała się w historii jako twórca teorii heliocentrycznej. Mikołaj Kopernik, człowiek, który wstrzymał słońce. To właśnie jego pomnik stoi przed budynkiem ratusza. Dziś w Toruniu można zaobserwować dwie kamienice, z których jedna była własnością rodziny Koperników. To prawdopodobnie tutaj urodził się wielki astronom. Zajrzyjmy, co kryje wnętrze kamienicy, w której kiedyś mieszkał jeden z najwybitniejszych Polaków w historii. Dom Kopernika swój obecny wygląd otrzymał w piętnastym wieku. Zobaczymy tutaj cenne, belkowane stropy i ścianę pokryte dekoracją malarską. Obok pamiątek po astronomie i jego rodzinie zebrano tutaj kolekcję wydań przełomowego dzieła Kopernika. Trzeba wiedzieć, że dzisiaj możemy zobaczyć przedmioty dokumentujące wszechstronną działalność uczonego, lecz nie byłoby to możliwe dzięki jego protekcji i finansowemu wsparciu, dzięki czemu mógł zacząć studia na Akademii Krakowskiej, a następnie kontynuować na najlepszych europejskich uczelniach. W Bolonii studiował prawo, w Padwie odbył studia lekarskie, natomiast w Ferrarze zdobył doktorat z prawa kanonicznego. Po powrocie ze studiów wyjechał do Lidzbarka Warmińskiego, gdzie został sekretarzem swojego wuja oraz kanonikiem kapituły warmińskiej. Po paru latach przeniósł się do Fromborka, gdzie prawdopodobnie spisał swoje dzieło o obrotach sfer niebieskich. Ustalił w nich, że Ziemia obraca się wokół Słońca, a nie na odwrót, jak dotychczas sądzono. Co ciekawe, zdaniem historyków wychodził z całkowicie błędnego założenia, dochodząc do prawidłowych wniosków. Dzisiaj właśnie ta sława Mikołaja Kopernika przyciąga setki tysięcy turystów rocznie do jego kamienicy.
Pozostałe atrakcje turystyczne, jeśli jedzie tutaj ktoś na kilka dni, to warto zajrzeć między innymi do planetarium, Muzeum Podróżników, czy zobaczyć Krzywą Wieżę. Mając jednak okrojony czas, zacząłem zbierać się w drogę powrotną. Nie obyło się oczywiście od kupienia słynnych toruńskich pierników. My standardowo widzimy się i słyszymy przy okazji kolejnego wyjazdu. Do następnego.